Z poprzedniego filmu VIPa wygrywa Luna, gratulacje. Na początku filmu mam dla was konkurs na jednego Star VIPa do blockstarplanet. Żeby wziąć udział, trzeba stawić łapę w górę, kliknąć subskrybuj tam na dole i napisać komentarz ze swoją nazwą użytkownika na blockstarplanet. Życzę wam powodzenia. Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w pierwszym odcinku z takiej małej serii, bo ja dzisiaj sobie sprawdzimy reakcję widzów, czyli takich malutkich youtuberów na to, że wchodzę na ich live'a i piszę im coś na właśnie na czacie. Więc jeżeli chcecie więcej czegoś takiego, to łapka, subik i dzwoneczek, a teraz przejdziemy do odcinka. Intro. Dobra, więc jesteśmy na pierwszym live, który mi tutaj wyskoczył. Jest on od Grasia MSP. Ja po prostu napiszę do niej, napiszmy sobie: no hejeczka Grasia, zobaczymy.
Dajcie.
Nie, nigdy nim nie byłem.
Dalej. I zobaczymy, kto wyjdzie.
Więc czekam po prostu, jak ona po prostu, jak ja tutaj wyskoczę na jej czacie właśnie.
Nie wiem, czy w ogóle uda się tutaj, chyba raczej nam się tutaj nie doda.
Okej, uwaga.
No hej.
Uwaga. <laughs>
Co? Co? Nie. Nie.
Nie. Uwaga.
Tak to
Co?
padłam właśnie na zawał. Niech ktoś sprawdzi, czy to nie jest fake.
<laughs>
Jeżeli to nie jest fake, to ja padłam na zawał drugi raz.
No sprawdź sobie, czy to jest fake.
Nie. <laughs> No nie. No to się nie dzieje, no.
No.
Dobra, dodałam.
<laughs> Dobra, czekajcie, napiszę jej zaraz, że nagrywam.
No to się nie dzieje.
No to się nie dzieje.
No ludzie.
<laughs>
Dodajcie się do mnie po prostu. Nie.
Dobra, napisałem jej, że nagrywam, że będzie na odcinku.
Nie. Obrażam się.
Ciekawe, czy jak zareaguje.
Nie no,
Uwaga, ciekawe jak zareaguje.
mam zawał.
<laughs> Będzie na odcinku.
Już raz, że mi...
Halo, niech to przeczyta. Niech to przeczyta.
Co?
<laughs>
Co? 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 Co?
Ja nie mogę, jaka reakcja.
Nie.
Boże.
Ja tu robię screena.
O, jeszcze screena se walnie, no jeszcze lepiej, no.
Cicho! Teraz nie mam czasu. Ja muszę tutaj zrobić screena.
<laughs> Jeszcze ktoś jej przerwał w live'ie.
Co, idziesz do szkoły? Na rekolekcje jeszcze?
Tak idę jutro.
Na 8 rano?
Tak idę <laughs> jutro na 8 rano.
<laughs> Rekolekcje, tak.
Dobra, idź. Bo ja tu muszę zrobić screena.
Dobra, my już wychodzimy, bo mam jeszcze inne live'y, więc <laughs> idę szukać drugiej osoby i cię pozdrawiam serdecznie. Dobra, jestem na kolejnym live jakiejś osoby BG, ma też live'a z MSP, nie wiem, czy mnie zna. Znaczy ma MSP i BSP, więc może mnie zna. Napiszę jej, hejeczka BG, hehe. <laughs> Czy ktoś mnie w ogóle rozpozna na tym, to jestem bardzo ciekawy, czy ktoś mnie tutaj rozpozna.
Ludzie, w ogóle nikt z czatu mnie nie rozpoznał. Halo! O, uwaga, uwaga. Nie.
Czy teraz to nie jest fake?
O, patrz, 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 patrz. Uwaga, uwaga, uwaga!
Bo teraz mam ochotę przekląć, a ja nie przeklinam i chyba nikt mnie nie usłyszał, kiedy przeklnęłam.
Nie, <laughs> nie przeklinaj, nie.
Mikalo jest na moim live'ie. Czy ja teraz umrę?
Ty nie wiem, czy umrzesz. <laughs> Uwaga, czekaj, jak przeczyta to, że nagrałem odcinek, to pewnie znowu padnie. Mikalo jest na moim live.
Jeszcze teraz nie wiem, Mikalo, odcinek. To Mikalo, ja serio się tak mi serce bije, że ja...
O nie, na zawał widzów daję, no po prostu zawały dostają mnie. Idziemy na następną osobę, bo naprawdę jeszcze troszeczkę jest tych osóbek. Halo, halo, we halo. Okej, ona ma dużo osób. Fame formalnie. Napiszmy hejka, Big Gear, MSP, dzień dobry. Ciekawe, czy mnie zna.
Bo Boga urodziła matka, a w
Chyba mnie zna. Więc czekamy, aż w końcu zobaczy mnie, zobaczy, uwaga. Pojawiłem się, uwaga.
takim razie.
Halo? <laughs> Chyba na zawał padła. Znowu. Halo? <laughs> Halo?
Co? Co? <laughs> Co jest znowu?
Co znowu?
Hej, Big Girl MSP.
MSP.
Hej, Mika. Jo. O Jezu. O, ja nie wierzę. No, co jest? Jego tu naprawdę nie ma.
Dobra, myślę, że nagram odcinek, bo to jest takie śmieszne.
Nie, nie ma. O ja cię kręcę.
Ale naprawdę fajna reakcja, naprawdę fajna.
O ja, znowu. Czemu 2 dni z rzędu?
Co ja 2 dni z rzędu? Ja nie byłem u ciebie chyba.
O co jest? Co chodzi?
O, nagram odcinek, uwaga.
Pozdrawiam YouTube.
No to pozdrawia, super.
O ja.
Ej, dogadu.
Dobra, to mamy tu chyba jakiegoś chłopaka, mi się wydaje. Nagrywa MSP, napiszmy hejeczka, hejeczka, napiszmy.
Spoko, doda.
Nie wiadomo, czy może mnie znać, może mnie nie znać, ale na pewno myślę, że ktoś chyba z widzów mnie zna. Mam nadzieję. Żeby po prostu ogarnęło. Może na przykład nie wie, że to ja jestem i sprawdzi tutaj mój kanał, tutaj mam 130 tysięcy subów, no by też tak być.
Dasz VIPa. Dam w którymś dniu. Mówię wam, że losu VIPa będzie jutro.
Chyba nikt nie zareagował, bo napisał tylko po prostu, jakbym był normalną osobą.
Dasz prezent miałeś. W końcu dałeś, więc dałeś.
Więc raczej mnie nie zna, okej, bez nikogo napisała dobrze. Pisz, pisz, dobrze.
Okej, dobra, dam ci ten prezent. Mam słówka i dzwonek.
Dobra, musi tutaj dodać prezent.
Drzym, drzym. Bo napisałeś Emil. Tak, bo przez Emil też się da dodać, tylko Milenka złe mi podała, Emil coś źle było. Już dodaję, daję każdej osobie coś, moment.
Mi się wydaje, że ta osoba mnie ani trochę nie zna, ani, bo olewa wiadomości od po prostu osób z czatu ze mną, więc raczej mnie nie zna. A jakoś nawet nie chce znać, mi się wydaje, nie wiem czemu, no trudno.
Więc halo. Czy ty coś mówisz? Dobra, mówi. Ma czat przed sobą, więc jest bardzo dobry właśnie słupka i napiszemy do niej.
Tak nie liczyłam.
Hejeczka, Mirabelka. <laughs> Ojejku, jestem taki dziwny. Więc czekamy teraz, aż zauważy.
Nie, ja się w ogóle zapomniałam o tym. <laughs>
Dobra, napisałem.
Jejku, dziękuję.
Uwaga. Uwaga. Halo? Znasz mnie czy nie?
Czekajcie.
O? Czyżby? Czyżby? Hmm? <laughs> No nie wiem. To się nie odzywa. Nie wiem dlaczego. Czy to, że to ja jestem? Czy co?
Dzięki.
Bo nie wiem. To dzięki. Ale to do mnie czy to nie? Bo chyba nie, chyba to do Tsuki, ale chyba mnie nie zna. Halo. Ech. Kolejna osoba mnie nie zna. Ja nie wierzę. Jak ja muszę być sławny, żeby mnie każdy znał? No ja po prostu no nie wierzę. O! Dobra, ten mnie na pewno zna, więc napiszmy sobie hejeczka, Kubuś. Napiszmy do niej, do niej, tak, do niej, no super. Okej, to niech zobaczymy, kiedy mnie zobaczy.
Uuu, Mikalo wbił, wow, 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 hej, hej, no dzień dobry.
O, zauważył, zauważył.
I takie nagle ożywienie, wytyfy to było takie, lol.
Nagrywam to, pozdrów, zaraz. Super. Dobra, napiszemy, żeby nagrywam to, pozdrów.
Bo takie ożywienie nagle.
Ożywienie, no tak, racja, taki ożywił się od razu.
O, xmikalox, no właśnie, taki xmikalox, no. O Boże, nagle szat też powstał, magia.
Super.
No, to pozdrawiam, powiem, no.
No, kiedy nie wiesz co powiedzieć, do widzenia.
Dobra.
<laughs> Guten Morgen. A właśnie tak się zastanawiam, czy by nie napisać do osoby z innego kraju. Na przykład do tej paniusi. Chociaż nie sądzę. Ale możemy spróbować. Nie wiem, czy to się uda. Sprawdzamy. No niestety ta osoba w ogóle, nie wiem co mówi, nie wiem kompletnie, więc wiedziałem, że na pewno to jest niewypał i nie ma sensu. Tu mamy jakąś osobę, może mnie znać, więc to już będzie ostatnia osoba, napiszmy do niej hejeczka, dzień dobry, napiszmy. No i poczekamy, jaka będzie reakcja.
W TV, na solo Słowanka, nie było w TV, na solo Słowanka, na solo Słowanka, Słowanka.
Super. Super. Ale nie musisz śpiewać, naprawdę. Super. O, Mikalo, uwaga. Musi być dobrze. Musi.
Hejka, X Mikalo, X.
Jej, w końcu ktoś mnie rozpoznał.
O nie, Mikalo weszedł.
Super.
Mikalo. Czy to prawdziwy <laughs> Mikalo? Bo ja nie wiem, czy Mikalo weszedł na live'a mojego, ja wątpię.
Nie, nie, nie jestem prawdziwy. Ja nie jestem prawdziwy wcale.
Już ci daję moda, Mikalo.
No, po co mi mod? Nie rozumiem, ale dobra. Nagrywam pozdro.
Hejka, Mikalo.
Dobra, nagrywam pozdro.
To ty? Ty prawdziwy. Hej, Mikalo, wow.
No prawdziwy. Uwaga.
Wbił do mnie. Tak, prawdziwy, już cię subskrybuję.
Aha, nie subował. No fajny.
Dziękuję, dziękuję ci, Mikalo, że wbiłeś do mnie na live'a, wow.
Fajny człowiek, naprawdę. Nagrywam, super.
Nagrywam to.
Ale nie, ja nie. To było niemiłe, naprawdę. Ja myślałem, że tu jakiś subujak mnie tak zna, a tu mnie nie subuje, a to mnie idź pan. To było bardzo niemiłe z jego strony, no bo halo, przepraszam bardzo. No, zna mnie, a mnie nie subuje. No po prostu idę płakać. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to łapkę strzelajcie, suba zostawiajcie i do zobaczenia. Pa, pa!